Cześć, z tej strony Dawid, strona cryptonumbers kropka org. W dniu dzisiejszym będziemy mówić o aktualizacjach na rynku kryptowalut, na rynku Bitcoina. Dzieje się naprawdę dużo. Są to bardzo pozytywne informacje moim zdaniem, dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, zostawcie łapę w górę, motywacyjną subskrypcję i zaczynamy. A zaczynamy od wykresu Bitcoina. Aktualnie cały czas znajdujemy się w konsolidacji dosyć szerokiej między sto sześć a siedemdziesiąt cztery tysiące dolarów i aktualnie po osiągnięciu dolnej granicy tej konsolidacji odbiliśmy się od wsparcia i idziemy zgodnie z linią trendu wzrostowego w tej konsolidacji. Zatrzymaliśmy się na poziomie stu sześciu tysięcy dolarów i aktualnie znajdujemy się w formacji trójkąta. Jest to klin i niedługo będzie rozstrzygnięcie, czy pójdziemy górą, czy pójdziemy dołem. Jeżeli chcielibyśmy sprawdzić potencjał wzrostów pod ewentualne przebicie oporu, którym jest sto sześć tysięcy dolarów, możemy zobaczyć to za pomocą zakresu cenowego. Pierwsze byłoby to moim zdaniem tak. Druga opcja była, byłby to wzrost całego kanału i widzimy, że mamy tutaj potencjał cenowy na sto dwadzieścia tysięcy dolarów oraz sto trzydzieści dziewięć, sto czterdzieści, sto trzydzieści osiem tysięcy dolarów. Oczywiście nie byłoby to takie schodkowe wybicie, pewnie troszkę czasu nam by zajęło, aby osiągnąć ten poziom, natomiast taki jest potencjalny aktualnie wzrost. Co jeszcze chciałem Wam powiedzieć, to fakt, że aktualnie portfele powyżej jednego bitcoina to i tak jest dużo pieniędzy, natomiast aktualnie nie akumulują oni bitcoinów. Portfele powyżej dziesięciu bitcoinów również stoją w miejscu, natomiast portfele powyżej stu bitcoinów wzięły się do zakupów i aktualnie jest już ponad osiemnaście tysięcy dwieście takich portfeli. Sprawdzając portfele powyżej tysiąca bitcoinów, również zaczęły kupować ponad dwa tysiące sto portfeli z takim saldem. Moim zdaniem jest to pozytywna informacja, ponieważ wieloryby kupują. Ktoś, kto ma tyle pieniędzy, nie kupuje po to, aby stracić, a podstawy do tego, żeby rynek dalej rósł, moim zdaniem są i teraz będę Wam je przedstawiał. Większość pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, bo naprawdę wiele się dzieje. Jeżeli chodzi o bank J P Morgan, jest to jeden z największych banków na świecie. Mamy informację, że przeprowadzili pierwszą transakcję na blockchainie i nie użyli do tego swojego blockchaina, tylko współpracowali z Ondo i Chainlinkiem, czyli dwoma projektami kryptowalutowymi, które już są na rynku, które mają zastosowanie. Chainlink jest starszym projektem niż Ondo, Natomiast widzimy, że te projekty są w kręgu zainteresowania takiego nawet J P Morgana. Co ciekawe, C E O J P Morgana, Jamie Dimon, jeszcze kilka lat temu hejtował kryptowaluty Bitcoina. Mówił, że zwolni każdego, kto ma lub interesuje się kryptowalutami. Potem okazało się, że jego córka posiada Bitcoina. Trochę szopka, ale zostawmy to. Ważne jest, że projekty kryptowalutowe, tak jak wiele osób kiedyś zarzucało, że nie mają zastosowania, tak okazuje się, że aktualnie mają i nawet interesują się takimi projektami największe instytucje finansowe na świecie, nawet te z Ameryki Północnej. Kolejna świetna informacja, Mark Zuckerberg, czyli C E O, właściciel Facebooka, bada Bitcoina jako integrację ze swoją platformą i co ciekawe, ta platforma ma trzy miliardy użytkowników i jeżeli zostałoby zaimplementowane to rozwiązanie albo udostępniłby na przykład portfele użytkownikom Facebooka, to adopcja kryptowalut przyspieszyłaby, bo automatycznie każdy, kto ma konto na Facebooku, dowiedziałby się o Bitcoinie albo gdzieś wyskoczyłaby mu taka informacja, czy zwyczajnie zobaczyłby coś nowego na swoim profilu i chciałby to sprawdzić, przez co dowiedziałby się o kryptowalutach. Następna informacja, ukraiński parlament rozmawia z C Z, czyli z byłym C E O giełdy Binance, o tym, w jaki sposób utworzyć rezerwę strategiczną Bitcoina dla Ukrainy. Śmieszne jest to, że C Z niedawno wyszedł z więzienia, a teraz okazuje się, że jest jednym z głównych doradców na świecie. Spotyka się z głowami państw, czy to w Azji, czy już teraz w Europie, po to, aby omówić proces wdrażania rezerwy bitcoinowej w tych państwach. Następna informacja, Standard Chartered wprowadził bitcoina i kryptowaluty jako usługę dla instytucji. Jest to jeden z głównych banków na świecie. Super bycza informacja. Kolejna dobra wiadomość, rząd Nepalu planuje, podobnie jak Bhutan, kopać bitcoina dzięki nadwyżkom energii. Z racji tego, że mają tam dużo elektrowni wodnych i mają nadmiar energii, to nie chcą tego marnować i te nadwyżki chcą użyć do kopania. Dzięki temu będą mogli zwiększać przychody swojego państwa. Moim zdaniem właśnie po to między innymi powstał Bitcoin. Daje szansę mniejszym państwom, które mają nadwyżki energii, aby się bogacić, aby je w jakiś sposób użyteczny, pożyteczny wykorzystać i co ciekawe, jest to pożyteczne dla całego państwa, dla wszystkich obywateli. Kolejna informacja, Salwador dorzucił kolejne bitcoiny do swojej rezerwy. Salwador już ma swoją rezerwę bitcoinową. Co prawda państwo to nie budzi takiego zaufania jak na przykład Stany Zjednoczone, aczkolwiek tak, Salwador jest pierwszym państwem, które stworzyło tą strategiczną rezerwę bitcoina i sukcesywnie cały czas budują swój portfel. Następna informacja ciekawa, jeżeli chodzi o Coinbase. Coinbase to jest największa giełda w Stanach Zjednoczonych, giełda kryptowalutowa oczywiście, i ona aktualnie weszła do S and P pięćset Index i jest to indeks, który gromadzi pięćset największych spółek według kapitalizacji na amerykańskim rynku i właśnie Coinbase z tickerem Coin wszedł do tego indeksu. Co prawda w tym tygodniu okazało się, że Coinbase miał wyciek danych przez atak hakerski, który trwał tak naprawdę, ponieważ hakerzy przekupili pracowników, aby ci wyciągali dane z giełdy Coinbase. Sprawa jest na bieżąco rozwiązywana. Wycena Coinbase spadła niestety, natomiast mimo to spółka ta wejdzie do S and P pięćset indeksu w Ameryce. Pozostajemy na giełdzie, natomiast będziemy mówić teraz o Deutsche Banku, który kupił dziewięćdziesiąt sześć, prawie dziewięćdziesiąt siedem tysięcy akcji MicroStrategy. Jest to firma Michaela Saylora i ona skupuje bitcoiny z rynku, czyli taki Deutsche Bank, kupując akcje MicroStrategy, pośrednio inwestuje w bitcoina. Jeżeli chodzi o prognozy, J P Morgan, o którym wcześniej mówiliśmy, że przeprowadził pierwszą transakcję na blockchainie, informuje, że jego zdaniem Bitcoin w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie lepiej performował niż złoto. Taka oficjalna predykcja, jeżeli chodzi o J P Morgan, również dodaje Bitcoinowi wiarygodności. Kolejna informacja o zakupach akcji MicroStrategy, czyli tej firmy, która kupuje Bitcoiny, tym razem Centralny Bank Arabii Saudyjskiej również zakupił te akcje. Jeżeli chodzi o zwiększającą się płynność na rynku, to mimo tego, że na przykład taki Tether cały czas mintuje, tworzy stablecoiny i w tym tygodniu dobiliśmy powyżej stu pięćdziesięciu miliardów stablecoinów, jeżeli chodzi o Tethera, to trzydziestego maja upadła giełda F T X będzie dystrybuować pięć miliardów dolarów do osób poszkodowanych. Ondo, czyli projekt, którego J P Morgan użył do przeprowadzenia pierwszej transakcji na blockchainie, wchodzi we współpracę z PayPalem. Emerytalny Fundusz Stanu Ohio kupuje również akcje MicroStrategy. Opłaty na Ethereum spadają do dziesięciu centów i tak znajdują się aktualnie hejterzy, którzy mówią, że przez to, że Ethereum jest tanie, jego cena nie chce rosnąć. Natomiast moim zdaniem to bzdura. Cena ostatnio Ethereum bardzo ładnie performowała, outperformowała Bitcoina. Natomiast wiecie, hejterzy zawsze jak jest tanio, to jest hejt. Natomiast jak było w poprzedniej hossie bardzo drogo na Ethereum, to również był hejt, że to blockchain tylko dla bogatym. Także hejterom z internetów nigdy nie dogodzimy. Fundusz emerytalny Kalifornii, podobnie jak w Ohio, również kupują akcje MicroStrategy. Texas będzie przechodził ostateczne głosowanie, czy dodać bitcoina do swojej rezerwy. Przypominam, że New Hampshire i Arizona już mają tą rezerwę utworzoną, natomiast jeszcze nie kupowały bitcoina do tej rezerwy. Texas będzie teraz przechodził ostatnie głosowanie, a jeżeli chodzi o inne państwa niż Ameryka, Panama Capital City Także planuje wprowadzić taką narodową rezerwę. Jak widzicie, na rynku kryptowalut bardzo dużo bardzo pozytywnych informacji. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie, jak zapatrujecie się na przyszłość kryptowalut. A ja chciałbym jeszcze zaprosić na stronę cryptonumbers kropka org, gdzie pod tabelą główną mamy ostatnie analizy oraz ostatnie kryptonewsy, które udostępniam i możecie czytać na bieżąco. Są one widoczne po angielsku, natomiast jeżeli wejdziemy w dany artykuł, to poniżej mamy przetłumaczony artykuł również na język polski. Dzięki za dzisiaj, dzięki za wysłuchanie. Zostawcie łapkę w górę, motywacyjną subskrypcję. Trzymajcie się, cześć.